Dzwonię.
A dobra, jest, jest.
To ja ci podam swój numer, dobra? Piszesz, ciocia?
Podawaj, kochanie, no.
Pięć, zero, dziewięć, zero, sześć, zero.
Do widzenia. Zabiorę co moje.
Ło, jaki święty Mikołaj jest silny.
Proszę bardzo, to dla ciebie, prezent chciałem.
Dziękuję. Jest pan super.
Wydaje mi się, że takie coś jest lepsze od rózgi po części. Nie ma problemu, też jesteś wspaniała.
Dziękuję.
Mogłabyś być w przyszłości moją żoną.
Okej.
Albo bym cię wsadził do beczki.
Za dziesięć lat się pan zgłosi, albo piętnaście.
Za, zanim, zanim ona dorośnie, to ciebie już na tym świecie nie będzie.
A skąd ty wiesz, tylko koszuli nie potrafisz dopiąć? Co ty pierdolisz do mnie, Batmanie?
A kurwa, pre prezentuję swoją
Napisałam ci,
Dobra.
umieśnioną klatkę piersiową, a ty co, kurwa? Jakieś siwe włosy pewnie na klacie.
Jakie siwe. Don't worry, be happy, Widzisz to?
czarny.
Oj.
Tu święty Mikołaj ma tatuaże, to ja też chcę tatuaż.
Ty słuchaj, czemu tu jest kurwa tyle rowerów?